Podajcie do wiadomości. Podajcie do wiadomości, że w dniu dzisiejszym odbędzie się spektakl w tutejszym Domu Ludowym pod tytułem Podróż w czasie.
Dzień dobry Państwu. Witam bardzo, bardzo serdecznie na naszym spektaklu pod tytułem Podróż w czasie.
Moją młodość na stacyjkę odjeżdża, w drogę gdzieś za wielką wodą. Zawsze razem, nigdy sami. Panie, zmiłuj się nad nami. Moja młodość już odjeżdża. Nie będziemy
Przypominam sobie, przypominam, zawsze miałam długie, piękne włosy i nosiłam kolorowe, piękne sukienki.
To nie myślałam o starości. Wtedy lubiłam grę w klasy i dwa ognie. Powiesz mi, jesteś szczęśliwa?
Wiesz, widzę, że masz elementarz. Przeczytaj mi coś z elementarza.
Ala ma kota, a kot ma Alę. Pamiętasz ten wiersz, za który cię tak nauczycielka chwaliła?
Tak, tak, pamiętam, pamiętam. W szkole podstawowej.
Już jest coraz bardziej zawodzą.
Ukraińcy stracili miasto. Rosjanie wjechali wozami. Rosyjskie wojska wkroczyły do południowo-wschodnich dzielnic miasteczka Krasnohoriwka w obwodzie donieckim.
Poczekaj, poczekaj. Ten świat już chyba nigdy się nie zmieni. Pamiętasz tą karczmę w Łączy? Sklep, mleczarnia, duża sala. A jakie tam wesela się odbywały?
Nie.
Czy pamiętasz, jaka to była zabawa?
Nie.
To co, zawołajmy na flisaków. Flisaki, flisaki, kupcie nam chodaki, bo jak nie kupicie, to się utopicie. Flisaki, flisaki, kupcie nam chodaki, bo jak nie kupicie, to się utopicie.
Tato chciał mnie nauczyć jakiegoś rzemiosła. Sam lepił piękne naczynia gliniane. Potem sprzedawał je na jarmarkach. Czego tam nie było, ach, te jarmarki. Kury, kaczki, gęsi, drewniane chodaki. Ale to już się skończyło.
Czy jest tu chłop? Hop, hop, czy jest tu chłop? Hop, hop, czy jest tu chłop? Święty Prokopie, daj nam po chłopie, choć o jednym oku, byleby w tym roku.